Kobieta narcyz przegrywa w chwili, w której wiesz, że jest zaburzona. Witam. Ogólnie widzicie, dzisiaj już można bardzo łatwo gdzieś tam odkrywać kobiety narcystyczne, naprawdę cały, jakby to powiedzieć, internet, no zbroi się <laughs> i tak dalej. Zawsze jest ta równowaga, ja mówię, jeśli wychodzą jakieś zaburzone osobowości kobiety, no to zawsze druga część, jakby to będzie to ostrzegała. Na świecie zawsze jest równowaga, naprawdę. I w momencie, gdy teraz widzicie, im więcej jest, zobaczcie, narcyzmu w świecie, tym więcej jest podcastów o tym, jak ich rozpoznawać. Czyli nie trzeba być jakimś tam geniuszem, żeby zrozumieć, że na świecie jest coraz więcej narcyzmu, przez co tych podcastów jest coraz więcej, przez co coraz więcej ludzi się przed tym po prostu broni. Gdy narcyzmu było bardzo mało, no to tych podcastów też było bardzo mało, więc musisz zrozumieć, że no, świat jest w pewnym sensie algorytmem, więc jeśli przykładowo mamy bardzo dużo narcyzów, narcyzek, no to tak naprawdę będzie wprost proporcjonalnie bardzo dużo osób, które będą ostrzegały i tak dalej. I to się właśnie dzieje, więc nie trzeba być jakimś tam geniuszem, by zrozumieć, że tych zaburzonych ludzi jest coraz więcej. Jeśli wiesz o narcyzmie już bardzo dużo, to oznacza, że bardzo dużo na takie osoby natrafiłeś i po prostu bardzo dużo jest też kontr narcyzów i tak dalej. I widzisz, miałem dzisiaj taką sytuację, no bo spotkałem się gdzieś tam z dziewczyną, oczywiście jest zaburzona narcystycznie, co no też potwierdza to, że jest niesamowicie atrakcyjna, wiecie, to jest laska 18 albo 19, no nie wiem, jest w technikum i ma praktyki <laughs> i tego, od którego roku ma się praktyki, na pewno ma 18, bo wcześniej chyba nie można. No nie, no ale no mówiła, że będzie robiła też prawko, więc no prawko też się robi od 18, więc albo 18, albo 19, nie wiem. No i przyszła przykładowo, wiadomo, no spóźniona najpierw do mnie, że ona na czwartą nie zdąży, tylko żeby o piątej, no standardowe mechaniki narcystyczne i tak dalej. Ja ogólnie powiem Ci, w tym zaburzeniu, no dobrze się poruszam, bardzo dobrze się poruszam. I widzisz, no i oczywiście przyleciała z koleżanką, przez to za bardzo nic nie można było zrobić, koleżanka ją jakby to pilnuje, koleżanka też jest zaburzona, swój do swego gdzieś tam ciągnie i tak dalej, i tak dalej. Często taka koleżanka więcej jakby to jest szkód robi niż taka zaburzona dziewczyna. No i dobra, okej, gdzieś tam po godzinie już gdzieś tam zakończyłem to spotkanie, bo przykładowo no nic nie można było zrobić i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Powiedziała cześć i tak dalej, i tak dalej. No i tego.
Minęło z półtora tygodnia, ja nie miałem czasu, gdzieś tam z inną dziewczyną się spotykam i tak dalej, no ale tak myślę sobie, zadzwonię. Zadzwonię, by sprawdzić. Ja zawsze daję dziewczynie szansę. Nastawiałem się ogólnie na to, że ona już nie odbierze, nie oddzwoni, ani nic. No ale jeśli byśmy mieli do czynienia z normalną dziewczyną, najprawdopodobniej tak by było. Natomiast mamy do czynienia z dziewczyną zaburzoną. Rozumiesz? Dzięki temu doskonale wiemy, każdy, kto ogarnia te laski, co tutaj się dzieje. Więc widzisz, tak naprawdę, no zadzwoniłem tak po prostu randomowo, na treningu nawet gdzieś tam, po prostu gdzieś tam porozciągałem się i tak dalej, i tak dalej. No myślę, a dobra, zadzwonię, żeby ona już gdzieś tam nie oddzwoniła i tak dalej. No oczywiście nie odebrała od razu i tak dalej, no i spoko. No i zadzwoniła ona gdzieś tam do mnie, co się zdziwiłem, bo już myślałem, że już się nigdy do mnie nie odezwie. Ogólnie obstawiałem, że ona jest normalna. Jednak po prostu, no teraz to już wiem, że to jest totalnie, no, zaburzona kobieta, naprawdę. Ale oczywiście, no dla mnie to jest na plus, bo z taką dziewczyną często można dużo zrobić, jeśli zna się mechanikę. Oczywiście relacja jest skazana gdzieś tam, wiadomo, na porażkę, wiadomo, ona z wieloma gośćmi naraz gdzieś tam flirtuje i tak dalej, to są standardowe mechanizmy, jednak no taka kobieta, jakby to powiedzieć, no w pewnym sensie odsłoniła się. Co to oznacza? To oznacza, że do mnie oddzwoniła. Po chyba, nie wiem, 4 godzinach. <laughs> Co się zdziwiłem, bo już myślałem, że będzie finito, bo jakby była normalna, by nie oddzwoniła. Oczywiście odbieram i ona, hej, dzwoniłeś. Oczywiście z boku słyszę oddech jej koleżanki, wiecie o co chodzi. Dała na głośnik i tak dalej. A ja mówię, no, że jutro możemy wyjść, no nie? Mówię, moje gadki z laskami są krótkie, mi się nie chce gdzieś tam gadać i że jutro tego ona coś tam, że po co chcę z nią wyjść, no nie? O, już teścik, jak jest teścik, to ja już rozwaliłem się na kanapie, już jestem w domu. Odbiłem, że chciałem wyjść pogadać. Ona, a o czym chcesz pogadać, no nie? No i to też odbiłem, no nie? Powiedziałem, co ja powiedziałem? O życiu? Czy, nie, to było takie słabe. Powiedziałem, że No o tym, co u ciebie słychać i tak dalej, no nie? I ona, jakby to powiedzieć, że coś tam do mnie, aha, jeszcze powiedziałem, że bez koleżanki. I ona, że no koleżanka to wszystko słyszy. Ja mówię, ja wiem, że słyszy, bo ją słyszę też, jak oddycha. I ona coś tam się odezwała, coś tam tego i tak dalej. I ona, wiesz co, jutro nie mam czasu, w piątek mogę wyjść, no nie? Ja mówię, w piątek nie wiem, czy ja będę miał czas i tak dalej, bo trenuję i tak dalej, i tak dalej, więc jak coś, to przykładowo w czwartek gdzieś tam będę informował, no nie? No dobra, okej, nie ma sprawy. No i powiedziałem papa, papa, bla, bla, bla i tak dalej. No i tyle, no nie? No i widzicie, to jest właśnie to, to jest właśnie to. Takie dziewczyny są bardzo przewidywalne. Rozumiesz? Są bardzo przewidywalne. Zazwyczaj zawsze jest po jej myśli. Takie zawsze, takie są zaburzone, że to musi być tak, jak ona chce. Co nie oznacza, że jeśli zadzwonię w czwartek, to ona przyjdzie w ten piątek. Rozumiesz? Ona mniej więcej już wyczuwa, że ja chcę coś z nią robić. Całować i tak dalej. No to jest dziewica, bo to już widać. Zazwyczaj dziewczyny boją się wyjść z chłopakiem sam na sam, bo on może się do niej dobierać. Jeden z takich podstawowych elementów dziewic jest to, że one po prostu no, boją się, że może gdzieś tam będę próbował ją dotknąć, pocałować, jednak idzie. Dlaczego? Bo załącza się gadzi mózg. Kobieta po prostu ma ochotę na seks. Dlatego część logiczna mówi coś tam marudzi, dlatego są testy, a część ta druga no chce iść. I tak jak już powiedziałem, w pewnym sensie nieważne jak odpowiadasz na test, ważne, żebyś odpowiedział. Pewne odpowiedzi już są z automatu, bo kobiety też stosują te same testy i tak dalej, więc naprawdę nawet się nie wysilałem, że chciałem iść pogadać. Oczywiście wiadomo, że jakbym powiedział, że słuchaj, chciałbym cię pocałować, chciałbym cię ostro wygrzmocić, to by nie przyszła na 100%. Jednak jeśli, wiesz, jak mamy do czynienia przykładowo z dziewicą, to trzeba tak mówić, wiesz, jak taki po prostu gościu w okularach, no porozmawiać, no nie, pogadać i tak dalej, i tak dalej. I ona jakby to powiedzieć, to co może? No spoko, no nie, no chcę iść pogadać, no nie, no a co może chcieć, co się robi, no nie, no pogadać, no nie. O to chodzi. Oczywiście ona sobie, jakby to powiedzieć, bukuje wielu gości na piątek, bo jak nie będzie miała co robić i tak dalej, no to będzie chciała przykładowo no z kimś wyjść. Wiesz, o co chodzi.
O to chodzi. Jednak mówię, jest jeszcze na takim etapie, w którym po prostu się boi, wstydzi. No bo normalna dziewczyna, która już by miała obycie z jakimś facetem, by wyszła, spoko, będę się całowała, będzie tego, wow, fajnie, tak dalej, tak dalej, no nie? Tutaj, jak widzimy, no dziewczyna po prostu nie ma praktycznie doświadczenia, no w relacjach, rozumiecie? Przez to, no po prostu nie wie, co może ją czekać, no boi się, rozumiesz, no proste, no odczuwa strach i tak dalej. Dlatego to w pewnym sensie trzeba, no tak poprowadzić, no na spokojnie, rozumiesz? I naprawdę iść na to spotkanie i porozmawiać, nie, że się od razu na nią rzucać, nie. Pogadać, pogadać i tak dalej, nagle ten pocałunek sam wchodzi. Nie wiadomo nawet kiedy, rozumiesz? No takie są dziewice. Tutaj mamy ułatwienie, no bo dziewczyna przykładowo jest zaburzona, więc ona, jakby to powiedzieć, no inaczej funkcjonuje. Zazwyczaj dziewica, no by już nie odbierała. A tutaj jest takie, że no w sumie, no w sumie, no w sumie, no w sumie. O to chodzi. Dlatego mówię, że często w tym zaburzeniu można dostrzec pewne schematy i można to wykorzystać na swoją korzyść. Kolejna rzecz jest taka. Musiałem ją zainteresować, bo by nie odbierała. Jednak widzisz, też jakby to powiedzieć, jej głos był taki troszkę inny, obniżyła głos. Tak bym to powiedział. Dziewczyna, która też po głosie często rozpoznaje, że gdzieś tam wpadłem w oko dziewczynie, bo ona tak gada poważniej, o, tak bym ci to powiedział. To była już taka bardziej, nie robiła z siebie głupiej. Za pierwszym razem jak dzwoniła, to była taka troszkę głupawka. Teraz już tak obniżyła. To oznacza, że chce pokazać się od strony takiej kobiecości, rozumiesz? Taka właśnie kobieca. Że nie taka, wiesz, no głupawka, tylko taka, wiesz, no może miałeś taką sytuację, że zagadałeś do dziewczyny z kumplami, gdzieś tam wariujesz, głupoty, wiesz, bawisz się i tak dalej, haha, hi, hi i tak dalej, a podchodzisz do dziewczyny, która ci się podoba i no hej, obniżasz głos, wiesz, bardziej taki basowy, wiesz co chodzi? Bardziej tak, cześć. <laughs> Wiesz co chodzi, bo po prostu to jest taki, wiesz, no instynkt. Chcesz taki, wiesz, być bardziej męski. Siema.
Gdzie idziesz? Wiesz co, tak samo kobiety. Kobiety mają tak samo, wiesz, bardziej takie, są takie, no, wiesz co chodzi. To naprawdę, to już doświadczenie tu wjeżdża, nie, naprawdę. Bardziej tak, wiesz, kobieta nie chce się zachować jak taka głupia, bo zaraz, wiesz, może pomyślę, że jestem jakaś po prostu krejzolka, weźmie mnie za jakąś po prostu idiotkę i po prostu się rozłączy i tak dalej. Więc to też czasem często mówię po głosie. Znaczy dziewczyna, no jak wiesz, no przy facecie chce taka być bardziej poważna, nie chce robić z siebie takiej głupiej i może widziałeś czasem dziewczyna, która wychodziła z tobą na spotkanie, była taka bardziej właśnie kobieca, a wychodziła z koleżankami. Szły, śmiały się, wywracały, kopały papierki, haha, hi, hi, o. Wiesz, to jest właśnie to. A jak ciebie zobaczyła, nagle poprawia włosy. Dobra, dobra, weź się uspokój, dobra, no dobra, weź się uspokój, stara, weź się uspokój, o co ci chodzi? No nie, no poczekaj, poczekaj, no idzie, weź się uspokój. Muszę się poprawić. W ogóle masz lusterko, weź tego, no bo siedzą tam, no nie, weź się uspokój. Cicho, no nie zachowuj się tak, patrzą na nas. No rozumiesz, wiesz o co chodzi. No tak właśnie laski, gdy jej się chłopak podoba, ona już tak wiecie. Nie robię po prostu, bo nie chcę, żeby wziął ją za jakąś głupawkę, no nie? O to chodzi. To jest właśnie to, gadzi mózg. Zbijasz z nim żółwika, piąteczkę, siema. <laughs> Siema stary, co tam, weź jakiś rzuć test, bo nuda. Sypnij jakimś testem, bo w ogóle, no pokaż mi, że ona jest zainteresowana. Także no mówię, testy, tak jak już powiedziałem, weryfikują, że laska po prostu jest zainteresowana i trzeba po prostu tak to rozegrać na spokojnie, no nie? Na spokojnie mówię. Tyle.